No my chcemy. Grupa ludzi, która tworzy dwa T M dwa trzy, jest bardzo chętna, żeby coś zrobić. Gra, gramy co roku koncert dla rodziny Stopy, wspomagając finansowo jego rodzinę. Czujemy, że to jest nasz obowiązek. I teraz graliśmy dzięki temu, że Luxtorpeda odstąpiła swój czas, część swojego czasu koncertowego, zagrało, zagraliśmy dwa utwory i one były bardzo fajnie przyjęte. Dużo ludzi nie zna tej kapeli w ogóle. Też dzięki temu, że media zrobiły z nas tak zwaną muzykę chrześcijańską i to wtedy ma, już jest pewna blokada dla niektórych i nie, nie, nie mogą tego słuchać, nie? Nie dziwię się, bo ja też nie lubię nazywania muzyki, po to są nazwy w zespołach, żeby nie, niekoniecznie szuflad-, szufladkować. Ale wiesz co, no jesteśmy ciekawi sami, co, co będzie. We wrześniu mamy wejście do studia dwudziestego drugiego września, no i będziemy patrzeć. No chęci są, skład, no bez Stopy to będzie zupełnie coś innego, nie? Ma być, jest propozycja, żeby grał z nami młody, zdolny perkusista, który grał w Malo Reggae Rockers, Kacper. On też jest z nami bardzo związany, bo jest też we wspólnocie neokatechumenalnej, a większość w A T M dwa trzy to są we wspólnotach. Także mamy podobny sposób komunikowania się. Jestem, ja jestem ciekawy, co to będzie. Natomiast no, Luxtorpeda i tak będzie na pierwszym miejscu dla mnie, nie?